Dzień dobry, dzień dobry, moi drodzy. 21 dzień grudnia, 51 dzień naszej modlitwy. Jean de la Bruyère. Nie ma szlachetniejszej przesady niż przesadna wdzięczność. Kochani, oczywiście, że może być też coś takiego jak przesadna wdzięczność wtedy, kiedy czujemy, że ona jest nieszczera, jest taka nieprawdziwa albo jest jakaś taka, wiecie, z takiej pozycji służalczej, nie? Kiedy coś zrobimy, a ktoś ci dziękuje, dziękuję, to mówisz, Boże, mam już dość, już po prostu przestań, po prostu okej, przyjąłem to. Ja rozumiem, w tym sensie istnieje przesadna wdzięczność, nie? Ale wdzięczność w takim sensie, że ciągle chcemy być coraz bardziej wdzięczni, to jest najbardziej szlachetna przesada, jaka istnieje. Kochani, to jest już 51 dzień naszej modlitwy, to jest tam, już nie pamiętam teraz to będzie który, 27, czyli to jest jakiś 24, tak? Chyba dziękczynnej, czy jakoś tak, o ile dobrze liczę, części. Może być, Boże, ile można dziękować? To już do przesady. Uwaga, to jest najbardziej szlachetna przesada, jaka może być. Super byłoby, gdyby się nowenna skończyła za tam 3 dni, a ty dalej będziesz jechał dziękując. Ale przecież nie dostałem. No i tak będę dziękował. To jest piękna, szlachetna przesadność. Nigdy nie przesadzimy we wdzięczności. Pamiętajcie o tym. Modlimy się, a nie lenimy się. Ściskam, pozdrawiam, błogosławię i do jutra. Pa, pa!